Proszę Państwa, ja taki drobny komentarz na zasadzie odnośnie tego <clears throat> wydarzeń ostatnich kilku godzin w świecie, a zwłaszcza wokół Ukrainy i Rosji. Proszę Państwa, sytuacja jest poważna. Po pierwsze, pan Putin podpisał dekret uznający niepodległość, prawda, tych republik ludowych Donieckiej i Ługańskiej. A co ważniejsze, podpisano również układ o wzajemnej pomocy, współpracy i tak dalej Rosji z tymi republikami i już wojska rosyjskie, jak to nazwał pan Putin, <clears throat> z misją stabilizacyjno-pokojową wkroczyły do tych republik i kierują się na linię rozgraniczenia wojsk z wojskami ukraińskimi. Z tego wynika, że spodziewają się, że Ukraińcy mogą się zdenerwować i przyatakować, prawda, po prostu te republiki. No, a gdyby do tego doszło, no to wtedy, proszę Państwa, może być bardzo źle. Jak mówię, stoimy na krawędzi wojny, może nie tylko na Ukrainie, może nie tylko w Europie, a nawet może i w świecie, co nie daj Boże, żeby i nas objęło. Dlatego potrzebna jest bardzo wielka modlitwa, wysiłki, posty, żeby to wszystko się jakoś szczęśliwie rozeszło po kościach, bo proszę Państwa, na dodatek było wiadomo, że w czasie olimpiady, jak uzgodnił Putin z Xi Jinpingiem, raczej do awantury większej nie dojdzie. Natomiast olimpiada się skończyła, a jutro, 22 lutego, mamy bardzo dziwny dzień numerologiczny, 6 dwójek, o czym pisałem już w poprzednim, prawda, swoim komentarzu, filmiku. Więc proszę Państwa, bez wielkiej <clears throat> modlitwy, postów, pokuty, a nawet leżeniem krzyżem, może być bardzo źle, bo mam nadzieję, że ten chwilowe zaostrzenie będzie tylko chwilowe i że się to przynajmniej na jakiś czas przyblokuje, ale prędzej czy później z tego może wyniknąć awantura i to na skalę światową. Więc módlmy się i czuwajmy. Amen, amen, amen.